Szanowni Państwo obecni na dzisiejszej konferencji. Proszę Państwa, chciałem powiedzieć kilka słów, kilka zdań o tym, co odbyło się wczoraj, co zdarzyło się wczoraj na sesji Rady Miasta, na której to kilka ważnych dla mnie uchwał radni <clears throat> odrzucili. Chodzi o uchwałę dotyczącą zmniejszenia bonifikat dla osób wykupujących mieszkania z zasobu komunalnego i chodzi o uchwałę intencyjną w sprawie dalszych działań inwestycyjnych na zalewie. W sprawie tej pierwszej uchwały, proszę Państwa, były dyskusje, były rozważania, czy to jest dobrze, że zmniejszamy tę bonifikatę, czy nie krzywdzimy w ten sposób tych, którzy jeszcze się nie zdecydowali na wykup, a jednak mają zamiar wykupić. Czy to jest dobry kierunek w ogóle zmian, które właśnie zaproponowałem, a których intencją było zwiększenie wpływów do budżetu. Proszę Państwa, to był jedyny powód. My cały czas jesteśmy zasypywani, ja jako burmistrz, urzędnicy, kierownicy, propozycjami różnych napraw, remontów, inwestycji. No miasto musi skądś brać na to pieniądze. Jednym ze sposobów, proszę Państwa, jest nieoddawanie za bezcen lokali. Jak powiedziałem na sesji, myślę, że już czas skończyć z prezentami, bo to były prezenty dla licznej grupy mieszkańców, którzy korzystając później z prawa własności, najpierw nabyli za 5 tysięcy złotych mieszkanie, po czym po 5 latach odsprzedają na wolnym rynku za 150 tysięcy. Myślę, że gmina nasza nie jest tak bogata, żeby w dalszym ciągu realizować właśnie taką politykę sprzedaży. I to dotyczy, proszę Państwa, zarówno lokali mieszkalnych, jak i usługowych. Też tutaj należałoby zmienić zasady. Ale przede wszystkim chodzi o mieszkania. Mamy jeszcze ponad 1700 mieszkań w zasobach komunalnych. I moja propozycja zmierzała do tego, aby ci, którzy mają zamiar wykupić, określili się. I w projekcie tej uchwały był termin, do którego mogli zgłosić swoją propozycję czy swoją deklarację wykupu. To był termin koniec czerwca, a kto zgłosiłby w tym terminie, byłby obsłużony na starych zasadach. Czyli proszę Państwa, naprawdę ci, którzy chcą kupić i zdeklarowaliby się, nie ponieśliby uszczerbku w portfelu, bo po prostu byliby jeszcze traktowani według starej uchwały. No niestety radni zdecydowaną większością, już nie wiem teraz czy nie jednogłośnie, odrzucili to, ale no powiem szczerze, nie wskazali, skąd gmina może czerpać jeszcze dochody. Ja wiem, że to jest głównie zmartwienie burmistrza, ale fajnie by było, gdy jesteśmy tacy, gdy jesteśmy takimi obrońcami mieszkańców, lokatorów czy przyszłych właścicieli, żebyśmy też ewentualnie powiedzieli, skąd wziąć pieniądze na różne zadania. 15 osób przeciw, czyli cała rada. Co w tej sytuacji, proszę Państwa, będzie? No ja ponownie wprowadzę tę uchwałę. Ponownie wprowadzę tę uchwałę i będę jeszcze raz tłumaczył radnym, że jest konieczność wprowadzenia takiej zmiany. Nie wiem, co się stanie za miesiąc czy dwa, bo oczywiście Rada ma zupełnie wolną wolę w tej sprawie, ale ja będę ponawiał tę propozycję, bo uważam, że ona jest sensowna. Proszę Państwa, no i teraz zalew. Zalew. Patrzę na panią redaktor, która się tak pięknie uśmiecha, ale ja jeszcze nie wiem dlaczego. Czy dlatego, że na zalew wydaliśmy na projekt 106 tysięcy, czy dlatego, że jest to wspaniały projekt, pani redaktor, czy dlatego, że jest to fantastyczny projekt. Myślę, że pani podziela moje zdanie, że jest to rzecz dla Kamiennej Góry dobra. O co chodziło, proszę Państwa, w tej uchwale? Chodziło o wyrażenie zgody przez Radę na dalsze działania inwestycyjne na zalewie. Podkreślałem w czasie obrad, że nie obciąża to naszego budżetu, że nie wiąże się z wydatkami 100, 200 czy 300 milionów, choć niektórzy radni bardzo chcieli usłyszeć, ile ten cały projekt będzie kosztował. Proszę Państwa, dlaczego potrzebna mi była taka uchwała? Z dwóch powodów. Żeby przygotować ofertę inwestycyjną, żeby poszukiwać aktywnie inwestorów, mając właśnie zgodę Rady na tego typu działania i żeby, kiedy będę już prowadził takie rozmowy z kimś, kto zechce zainwestować w Kamiennej Górze, żebym nie usłyszał za pół roku, że sorry, ale nie będziemy tego realizować. Więc uważam, że jest głęboki sens wprowadzenia takiej uchwały, przegłosowania jej, wyrażenia zgody. I po raz któryś spotkałem się z zarzutami, o czym mówię z wielką przykrością, z zarzutami, że ten projekt jest nierealny, że jest za drogi, że nie przystaje do warunków Kamiennej Góry, że jest obliczony na Las Vegas, czy tam Nowy Jork, czy Wenecję. Proszę Państwa, tak jak mówiłem Państwu radnym, nie chcemy zrobić bajorka dla kaczek. Bajorko dla kaczek już mamy. Chcemy zrobić coś, co będzie perłą Kamiennej Góry. To już jest w zasadzie perła. To są nasze srebra rodowe, tylko że one są schowane głęboko w szafie. My teraz musimy te srebra wyciągnąć, proszę Państwa, oczyścić, odrestaurować i pokazać światu. Jak możemy to zrobić? No właśnie inwestując na zalewie w te rzeczy, które zostały wskazane w koncepcji. Tylko jeszcze jedno zastrzeżenie. Nikt nie powiedział, że wszystkie te elementy koncepcji będą zrealizowane. Nikt nie mówi, że będzie dokładnie tak, jak narysował to architekt krakowski. Możemy jeszcze tam wprowadzać różne zmiany, nawet te, które postulowali radni. Ale co dokładnie powstanie, to będzie zależało od inwestora. On zdecyduje, czy będzie chciał budować hotel klasy Gołębiewskiego, czy będzie to tylko hotel klasy Krokus. Ja osobiście wolałbym, żeby to był ten hotel, który będzie atrakcją, będzie już naprawdę na miarę XXI wieku i będzie tutaj można w godziwych warunkach mieszkać, nocować i później zwiedzać Kamienną Górę i okolice. I pytania dzisiaj o to, czy to będzie 200 czy 300 milionów, te pytania dziś czy wczoraj na sesji są zupełnie bez sensu. Tak jak odpowiedziałem radnemu Bruździakowi, to będzie zależało od wielu, wielu rzeczy. Z czego to będzie zrobione, z jakich materiałów, w jakim standardzie. Więc już choćby przez porównanie tych dwóch hoteli, które mi tak dzisiaj na żywo przyszły do głowy, proszę Państwa, wiemy, jakie mogą być różnice w kosztach. Odłóżmy tę dyskusję o pieniądzach. Odłóżmy tę dyskusję o pieniądzach, bo to nie będzie dyskusja, która obciąży kieszenie mieszkańców. Jeszcze raz deklaruję. Mam nadzieję, że uda się znaleźć inwestorów. To nie musi być jeden inwestor, ale wtedy siądziemy z nimi do szczegółów. No i o tych szczegółach będziemy też informować państwa radnych. To państwo radni zdecydują, czy wchodzimy w spółkę, z inwestorem, czy robimy umowy o partnerstwie publiczno-prywatnym, czy wydzierżawiamy zalew inwestorowi na dłuższy czas, żeby miał pewność, że poniesione nakłady mu się zwrócą. Tu są różne możliwości, proszę Państwa. Tylko musimy zacząć od tej uchwały. I tutaj powiem tak, nie chciałbym iść w personalia i wymieniać nikogo z imienia i z nazwiska. Przed tą konferencją pomyślałem sobie, że postaram się tego nie robić. Natomiast no, nie mogę powiedzieć, że największy głos sprzeciwu pojawił się z ust radnego, który jest dyrektorem szkoły, który uczy dzieci, nasze dzieci, nasze wnuki, który ma wizję jako reżyser, jako twórca spektakli, nie potrafi w jakiś sposób zrozumieć tej koncepcji, albo nie chce zrozumieć tej koncepcji, którą ja chcę wprowadzić na zalewie. Oczywiście ja nie mogę wbrew Radzie działać. To jest jak najbardziej jasne. Dlatego chciałbym, żeby radni jeszcze raz pochylili się nad tematem i żeby nie czepiali się szczegółów. Czy tam będzie 30 łódek, czy 5. Czy będą kajaki, czy będą łodzie podwodne. No proszę Państwa, to nie jest jeszcze dzisiaj przedmiotem dyskusji. Dzisiaj tworzymy plan, jak powiedziałem w tym uzasadnieniu do uchwały, który będzie realizowany przez 5, 10, 15 lat. Powiedziałem to też wczoraj Państwu radnym. Jeżeli zdecydujemy się na ten plan, to mam nadzieję, że nasi następcy, moi i Państwa radnych następcy będą kontynuowali ten projekt. Proszę Państwa, turystyka to jest ogromna gałąź przemysłu, coraz bardziej dynamicznie się rozwijająca. I każdy turysta z 1500 albo miliona ofert może wybrać sobie miejsce, które mu się najbardziej spodoba. My, tworząc coś nowego w Kamiennej Górze, musimy sobie zdawać sprawę z tego, jak wśród 1500 czy miliona ofert przebić się z naszą ofertą do inwestora, do turysty już w tym momencie. Co my mu zaproponujemy?
Chciałbym mu zaproponować miejsce takie, w którym może spędzić dzień, dwa, tydzień, nie wychodząc nawet z terenu zalewu. A jeśli jeszcze pójdzie w miasto, będę bardzo, będę bardzo szczęśliwy. To ma być ta atrakcja, to ma być ten magnes poza Arado, poza naszym muzeum. To ma być ten magnes, który przyciągnie do nas turystów. I teraz jeszcze raz mówię, z ubolewaniem, dziwię się radnym, że nie widzą w tej koncepcji tego sedna. Że nie widzą. Że mówią, że wystarczą nam 3 alejki, 4 ławeczki, że ma być dużo terenów do spacerowania i tak dalej. Będą, proszę Państwa, te tereny. Będą ławeczki, nawet wędkarze będą mogli jeszcze łowić na zalewie. Tylko chodzi o to, żebyśmy wyszli poza lata 70. i 80. Tak jak powiedziałem radnemu Grzybowi, który no, ma największe z racji powiązań rodzinnych motywacje, żeby ten zalew nabrał właściwego blasku. To przecież tata pana radnego był inicjatorem i budowniczym tego zalewu. Jeżeli chcemy tylko zostać przy tym, co mamy, no to już mamy, proszę Państwa. No mamy, możemy spacerować, możemy wędkować, możemy chodzić z dziećmi, czy ewentualnie korzystać z siłowni i pójść jeszcze na Orlika. A to jest wszystko za mało. To nie jest oferta na XXI wiek. I teraz mam nadzieję, że w rozmowach z mieszkańcami, w rozmowach między sobą państwo radni zrozumieją, że blokowanie tych działań to jest niestety, proszę Państwa, działanie, no powiedziałbym mocno, to jest działanie na szkodę naszego miasta. To się nie przełoży na szkody w postaci pieniędzy wprost, bo ja nie mówię, że ktoś tutaj w ten sposób zadziała, ale brak tych możliwości, które oferuje ten pomysł, brak tych turystów, którzy tu zjadą, to jest po prostu pośrednio działanie na szkodę miasta. Mam nadzieję, że dość wyczerpująco wyjaśniłem historie związane z tymi dwiema uchwałami, że Państwo, którzy mnie słuchają, zapoznają się jeszcze raz z tą koncepcją i zechcą wypowiedzieć się o niej albo na naszej stronie internetowej, albo w inny sposób, ale przede wszystkim, że będą Państwo zachęcać radnych do współdziałania ze mną w tej sprawie. To jest sprawa o kapitalnym znaczeniu dla Kamiennej Góry. O kapitalnym znaczeniu. I jeżeli powiem, że właśnie wczoraj, tuż przed sesją, był u mnie inwestor, Zaintrygowany tą naszą koncepcją, bo gdzieś ją zobaczył. Inwestor, który ją wziął i powiedział: jadę, rozmawiam ze wspólnikami. To powiem Państwu, że są już tacy, którzy widzą, jak to może wyglądać w rzeczywistości, nie tylko na rysunku. I my tym, którzy to widzą, musimy pomóc. Musimy im dać możliwości, stworzyć warunki, żeby, tak jak ci turyści, którzy wybierają z miliona ofert, tak samo ci inwestorzy, żeby zechcieli wybrać naszą ofertę. No nie chciałbym się więcej powtarzać. Myślę, że wszystkie te argumenty, które tutaj Państwu przekazałem, są już naprawdę wystarczające. Jeszcze raz tylko apeluję o pomoc, o nieblokowanie inicjatywy, która jest wielką szansą dla Kamiennej Góry.
Więc cykl wiosennych imprez w Kamiennej Górze zaczniemy 8 marca, Dniem Kobiet. I tutaj, gdzie jesteśmy, w sali witrażowej w ratuszu, wystąpi Dominik Dudzik i Rafał Jędruch, dwaj młodzi muzycy. To będą piosenki o kobietach i pan burmistrz Kamiennej Góry serdecznie zaprasza na ten koncert wszystkie kamiennogórzanki. 28 marca zaplanowaliśmy na rynku w Kamiennej Górze jarmark wielkanocny. 18 kwietnia odbędzie się już tradycyjny bieg Zdobywca Góry Parkowej. To będzie 9. edycja tej imprezy. I później zaczynamy Wielką Kamiennogórską Majówkę. 30 kwietnia takim koncertem otwarcia będzie koncert Zenka Martyniuka z zespołem Akcent. Wystąpi także zespół Awangarda i Pająki. To są zespoły tutaj znane na tym terenie, więc myślę, że przyciągną mieszkańców. Te koncerty odbędą się nad zalewem. Wstęp wolny na wszystkie te imprezy. 1 maja zaczynamy też już tradycyjną imprezę w Kamiennej Górze, Rajtarado. To będzie także teren nad zalewem. Ta impreza będzie też wielogodzinna. Postaraliśmy się, żeby to nie tylko była taka bitwa, którą mieszkańcy Kamiennej Góry mieli w poprzednich latach możliwość zobaczyć, ale również, żeby to były takie działania wciągające mieszkańców Kamiennej Góry do takiej interakcji, tak? Czyli będzie można pojeździć tymi pojazdami, będzie musztra, no i wiele innych atrakcji organizatorzy tego rajdu przygotowali. 2 maja to Święto Flagi.
W ramach tego dnia odbędzie się konkurs plastyczny Tam gdzie ja, tam moja flaga, a w rynku kamiennogórskim odbędzie się projekt, w ramach projektu Revival impreza Cztery pory rynku. Po prostu będą wystawione tam stragany, będzie można po prostu kupić pamiątki, zjeść coś dobrego, posłuchać muzyki. 3 maja to będzie taki debiutancki koncert. Wystąpi 40-osobowy chór działający przy Centrum Kultury w Kamiennej Górze. I ten koncert będzie miał miejsce tutaj, w sali witrażowej, wstęp wolny. I ten cykl imprez majowych zamkniemy 10 maja paradą motocykli. Oni tutaj przyjadą na kamiennogórski rynek w ramach siódmego zjazdu motocyklowego do Krzeszowa. Odbędzie się taka parada wielka. Mamy nadzieję, że tych motocyklistów będzie sporo. Bywały imprezy, że na ten rajd przyjeżdżało po 600 maszyn. Miejmy nadzieję, że pogoda dopisze i mimo że to będą wybory, to ci motocykliści się zjawią. W internecie, gdzieś w takiej przestrzeni publicznej pojawiły się doniesienia, że jest to impreza polityczna. Absolutnie zaprzeczam, zupełnie nie ma to związku żadnego z polityką. Po prostu szukaliśmy gwiazdy, która przyciągnie nad zalew po prostu duże rzesze mieszkańców. I akurat też tak się zdarzyło, że pan Zenek Martyniuk miał ten wolny termin i po prostu wystąpi w Kamiennej Górze. Przyznam szczerze, że nie było to łatwe, ponieważ pan Zenek w tej chwili ma dosyć dużo tych koncertów. Jego grafik, o ile wiem, jest zajęty na kilka lat w przód, więc też darzy jakimś sentymentem, wiem, Kamienną Górę, bo kilka razy tu był i dlatego też zgodził się po prostu tutaj wystąpić.
Nie boicie się tej rzeszy fanów, która przyjedzie? Bo tego trzeba się spodziewać.
Znaczy, my rzeszy fanów się nie boimy, bo chcemy, żeby do Kamiennej Góry przyjeżdżało jak najwięcej osób, tak? Koncert, ściągnięcie takiej gwiazdy wiąże się też z tym, że ta impreza tak wbrew pozorom nie wychodzi tak drogo, ponieważ ta impreza na pewno będzie sporo osób na nią przyjedzie, więc branża gastronomiczna, rozrywkowa również będzie chciała być na tej imprezie, więc miasto troszeczkę zapłaci za ten koncert, ale sporo odzyska dzięki właśnie umowom z branżą gastronomiczną i rozrywkową.